Szanowni Państwo, no, są cytaty klasyków, które regularnie znajdują swoje potwierdzenie w rzeczywistości. No i jeden z takich cytatów to jest słynne powiedzenie Marka Twaina, że niczyje mienie, wolność ani własność nie mogą być bezpieczne, kiedy obraduje parlament. No i dzisiaj można powiedzieć, że w czystej formie takie zjawisko obserwowaliśmy, ale zanim przejdziemy do jego analizy, do analizy tego skoku na kasę, tradycyjnie serdecznie zapraszam wszystkich do subskrybowania naszych kanałów, do wspierania Fundacji Najwyższy Czas oraz oczywiście do oglądania wszystkich naszych programów, które dzisiaj przygotowaliśmy. Co się dzieje w Sejmie obecnie? No, tak jak powiedziałem, wypełnia się proroctwo Marka Twaina. Z jednej strony wolność, czyli kwestia postawienia pewnej grupy ludzi ponad prawem, co komentowałem wczoraj. W tej chwili zostało to zawieszone, jednak nie przegłosowano tego skoku na wolność wszystkich ludzi poprzez zimmunizowanie urzędników, policjantów na jakąkolwiek odpowiedzialność wobec jakichkolwiek czynów, byle tylko te czyny były dla dobra walki z koronawirusem. Natomiast z zaskoczenia został przygotowany skok na kasę i on pewnie już jednak dojdzie do skutku, no bo już pierwsze czytanie minęło, zaraz będzie drugie czytanie, zaraz to tam prezydent podpisze, Sejm, Senat na pewno zatwierdzi i wszyscy będą bardzo szczęśliwi, przynajmniej ci, którzy zarobią. O co chodzi? No chodzi oczywiście o podwyżki dla posłów. Pogłoski o tym, że takie podwyżki się pojawią, zaczęły krążyć tutaj po Warszawie jakiś tydzień temu. No i wtedy pojawiły się takie artykuły, które sugerowały, że PiS bardzo głęboko myśli, natęża mózgownicę, jak to przeprowadzić, żeby to nie spadło na nich. Wpadli nawet na taki genialny pomysł. Otóż zaproponowali PSL-owi, a w PSL-u jest, przypominam, pan Kukiz, PSL-owi, żeby to PSL wyszedł z taką propozycją, a oni wtedy, no z niechęcią, bo z niechęcią, ale zgodzą się na to. Ale PSL się nie zdecydował. Pan Kukiz nawet dzisiaj zagłosował przeciw i tam strasznie krzyczał, ale o tym zaraz, bo to też jest przykład no, daleko idącej hipokryzji, można powiedzieć, <laughs> takiej lecącej jak te jakieś komety w jakąś zupełnie niezmierzoną przestrzeń.
No więc skoro PSL nie dał się podpuścić, to na komisji, na której tam wszystkie kluby mają przedstawicieli, no z wyjątkiem Konfederacji, bo Konfederacja ma tylko koło, jednogłośnie wszyscy przedstawiciele stwierdzili, że tak, natychmiast trzeba przeprowadzać podwyżki i to było wczoraj o 40%, proszę Państwa, czyli tam poseł zarabiał sobie tam około 12 tysięcy, no to teraz zarobi 17-18. Proporcjonalnie wszyscy ministrowie, wiceministrowie, prezydenci mają dostać kupę szmalu oraz nawet pierwsza dama, która ma dostać, nie wiadomo dlaczego, 18 tysięcy. Dziwne. Ale mało tego, proszę Państwa. Przede wszystkim oczywiście chodzi o skok na kasę dla partii. Partie też mają dostać o 40% więcej. I tak na przykład PiS, który tam dostawał 20 z kawałkiem, ma od kolejnego roku dostawać, znaczy od tego momentu, licząc cały rok, 35 milionów. Z kolei Konfederacja, najmniejsze koło, jedyne koło, ma z 7 z kawałkiem dostać podwyżkę na 10 milionów. No to już rzeczywiście partia, jeżeli rzeczywiście dostanie te takie pieniądze, no to rozumiem, że ta kolejna kampania będzie już naprawdę z dużym wykopem. Także proszę Państwa, skok na kasę trwa. No i przyjrzyjmy się, jak tutaj poszczególni bandyci, którzy w maskach dobierali się do tej kasy, przedstawiali swoje stanowiska i za czym się opowiadali. Także mamy tutaj listę z głosami podczas tego pierwszego głosowania nad podniesieniem tych uposażeń. PiS 235 za, KO nikt przeciw, KO 89 za, 6 przeciw, Lewica 35, przepraszam, za, 5 przeciw. PSL Kukiz, proszę Państwa, 22%, 22 posłów za, 4 przeciw. Konfederacja 6 przeciw, nikt za. I niezrzeszony patriotyczny Niemiec oczywiście też za. Przeanalizujmy głosowania poszczególnych klubów. No PiS, wiadomo, wszyscy co byli za. PiS próbował przerzucić odpowiedzialność na Platformę, ale jednak postanowił wykorzystać okazję i zaatakować w czystej formie. Koalicja Obywatelska.
Wszyscy za, tylko 6 przeciw. Jak analizowaliśmy te nazwiska, które były przeciw, to są jakieś dziwne panie posłanki, jeden dziwny pan poseł. Nazwiska nikomu nic nie mówią. Wygląda na to, że panie się po prostu pomyliły. Ale oczywiście tylko tak wygląda. Może one jednak rzeczywiście mają na sztandarze nieobdzieranie podatnika z dodatkowych pieniędzy. Lewica. 43, 35 za, 5 przeciw. Kto był między innymi przeciw? Proszę Państwa, pan Adrian Zandberg i pani Marcelina Zawisza. Tak, to są dokładnie te osoby, które ostatnio, jak się okazało, rąbnęły w ramach wynagrodzenia po 200 tysięcy z dotacji do swojej partii. Rozumiem, żartują sobie teraz. Żartują sobie teraz z nas. No i teraz najbardziej przykra sprawa, PSL Kukiz. Szanowni Państwo, Koalicja Polska. Kto jest w Koalicji Polskiej? No jest, proszę Państwa, Kukiz i PSL. I to miała być jakaś nowa jakość na scenie politycznej. Wszyscy się od razu śmiali, że pan Kukiz wchodzi w gumofilce. Gdyby pan Kukiz poszedł z Konfederacją, Konfederacja być może miałaby 3 razy tyle posłów, bo te 2 czy 3%, które by dorzucił, to by znacznie tę pulę zwiększyły. Być może PSL by w ogóle nie wszedł do parlamentu, no ale pan Kukiz zadecydował inaczej. Podał koło ratunkowe PSL-owi, no i teraz ci ludzie, którym podał koło ratunkowe, właśnie w taki sposób głosują. A co robi pan Kukiz? Proszę Państwa, ja tu Państwu pokażę. Pan Kukiz płacze. Płacze pan Kukiz. Pisze, wygląda na to, że wróciło koryto plus. Błyskawiczne przejście do drugiego czytania i za moment pewnie uchwalenie. Kukiz 15 jest zdecydowanie przeciw podwyżkom dla posłów i zwiększeniu partyjnych subwencji w szczycie kryzysu gospodarczego. Panie Pawle, no ja wszystko rozumiem, ale no robi pan z siebie nie wiem już kogo, żeby tutaj nie używać odpowiednich słów. Przecież to pan wprowadził tych 22 posłów, którzy zagłosowali teraz za tymi podwyżkami. Z tej grupy, którą pan wprowadził, tylko jakaś szczątkowa liczba głosowała przeciwko. A doprowadziła ta grupa do tego, że weszło tylu ludzi, którzy zagłosowali za. Przecież wiedział pan, kim jest PSL, sam pan ich kiedyś nazywał mafią, potem pan zmienił zdanie, to już nie mafia, tylko teraz to uczciwa koalicja polska. No i teraz się ujawnili. No panie Kukizie, czy pan jesteś poważnym człowiekiem? No ale zobaczmy, jakie inne głosy się uruchomiły, no bo rzeczywiście niektóre są szokujące. I uwaga, zaczynam od nikogo innego, tylko pana Czuchnowskiego z Gazety Wyborczej. Co za wstyd! Projekt podwyżek idzie przez Sejm jak burza. Opozycja nie zabiera głosu, ale jest za. Gdy chodzi o kasę, nikomu nie przeszkadza ekspresowy tryb i brak dyskusji. Tylko Konfederacja jest przeciw i punktuje porozumienie nad kasą. Szanowni Państwo, to skomentowałem następującymi słowy. Piekło zamarzło. Wojciech Czuchnowski chwali Konfederację. Do takich paradoksów dochodzi, proszę Państwa. Wojciech Czuchnowski chwali Konfederację. No bo rzeczywiście popis ujawnia się w pełnej krasie, w pełnym przerażającym obrazie ich prawdziwych chęci, ich prawdziwych jakby, a nie skrywanych działań. No i nagle się okazuje, że między PO a PiS-em nie ma żadnej różnicy, że oni tylko jedno potrafią: wyciągnąć ręce po pieniądze i zgarnąć. Jak jedni byli u władzy, PO, no to wtedy PiS krytykował, że właśnie tutaj wyciągają rękę, no bo sami nie mogli skorzystać. Jak PiS jest u władzy, no to tamci krytykują, że PiS tutaj tak chapie na prawo i lewo. Ale jak jest okazja do pochapania wspólnie i w porozumieniu, no to co? To się chapie we wspólnie i w porozumieniu. Czytajmy kolejne komentarze. Bartosz Marczuk, były wiceminister. Jest oczywiste, że posłowie, wiceministrowie, w nawiasie zwłaszcza, prezydent i pierwsza dama powinni zarabiać więcej. Tylko skrajni populiści będą mówić inaczej. To kwestia kończenia z dziadowskim państwem, przekonuje pisowski urzędnik. Od razu mu odpowiedziałem. Jest oczywiste, że ci wszyscy posłowie, wiceministrowie, zwłaszcza prezydent i pierwsza dama, nigdy by na rynku nie zarobili takiego szmalu, który dojął od podatnika. To kwestia skończenia z łupieszczym państwem. Bartoszu, zlituj się. Szanowni Państwo, jeżeli byśmy wprowadzili taką zasadę, że poseł zarabia tyle, ile zarabiał przed wejściem do Sejmu, to mielibyśmy prawdziwy obraz tego, jak rynek tych ludzi wycenia. Ale obawiam się, że jeżeli by wprowadzić taką uczciwą zasadę, no to by się okazało, znaczy obawiam się, jestem pewien i cieszę się z tego, że wydatki Sejmu na wynagrodzenia by radykalnie spadły. Jeżeli Państwo sobie prześledzą oświadczenia majątkowe posłów, to się okaże, zaskoczenie, że bardzo duża część, mówię o tych nowych, no bo jeżeli ktoś był wcześniej posłem, no to zarabia dokładnie tyle samo. Na razie. Ale zdecydowana większość pozostałych nie zarabiała wcześniej praktycznie nic. Także wprowadźmy taką reformę. Ale <clears throat> to jest wszystko mało. Bo w jakim momencie ta podwyżka jest wprowadzana? No, podwyżka jest wprowadzana w momencie, kiedy podano dane makroekonomiczne w sprawie naszego PKB. I cóż się okazuje? No, proszę sobie wyobrazić, że nasze PKB spadło o ponad 8,2%. I że w ogóle jest padaka, jest w ogóle słabo, zwiększa się bezrobocie.
I co w tym momencie robi władza? Wygarnia jeszcze więcej szmalu. Dlaczego wygarnia więcej szmalu? No na to odpowiada matka Kurka, który chyba się powoli przekręca w stronę antypisu, ale no, on ma zawsze takie stanowisko bardzo wielowymiarowe, więc może jednak to tylko są takie pozory i potem zmieni zdanie. Natomiast rzeczywiście ładnie jednym zdaniem krótko opisał, czym jest tarcza. Największy spadek PKB od 25 lat, a prawe osły się cieszą, że tarcza działa. Prawe i tarcza w cudzysłowie. Ta tarcza to jest po prostu dług. Tak, proszę Państwa, cała ta tarcza, czyli te miliardy złotych, które są zrzucane tutaj przez panią Emilewicz, tylko nie wiadomo gdzie i nie wiadomo komu, no bo ja akurat mimo pogłosek, iż te pieniądze są przez panią Emilewicz z helikoptera zrzucane, to nigdy ich na oczy nie zobaczyłem, to to jest nic innego, tylko dług. No bo jeżeli gospodarka nie pracuje, a pieniądze są wypłacane, to robić to na kredyt, czyli to jest ten gigantyczny dług, który tam państwo nam dosoliło na poziomie jakichś 100 miliardów złotych i teraz ci politycy mówią, no tak, jak już żeśmy dosolili 100 miliardów złotych, to jak sobie jeszcze rąbniemy 100 miliardów długu, które przelejemy sobie do kieszeni w postaci pieniędzy, no to nikt tam nawet nie zauważy, będzie fajnie, będzie cool i tak dalej, i tak dalej. No jest w tym jakaś ironia losu, że w momencie, kiedy właśnie tego samego dnia przychodzą takie dane o takiej zapaści, to tego samego dnia oni sobie podwyższają pensję. Sami Państwo przyznają, że jakby to powiedział dzielny wojak Szwejk, bezczelne są i zuchwałe. Tutaj oczywiście miłośników literatury proszę o podpowiedzenie całej reszcie, jakie to słowo pominąłem. No ale czytajmy dalej tutaj odgłosy tego zdumiewającego wyczynu. Pan Rafał Dutkiewicz z Radia. Jest jednak coś, co łączy wszystkie partie polityczne. Pieniądze. No ale jak to? No nie wszystkie. Można oczywiście mówić, czy nie, więc komentowałem. Ale boli, że nie wszystkie. Tylko popis i komuchów. Ale to wiemy już od dawna. Można oczywiście zarzucać na przykład Konfederacji hipokryzję, mówić, że o, przecież wiedziała, że i tak oni sobie to przegłosują, więc protestując tylko robi to nie na serio, bo i tak te pieniądze wezmą. Ale proszę Państwa, niech wszyscy mają taką hipokryzję w tym Sejmie, to wtedy ta ustawa by nie przeszła, ta podwyżka by nie przeszła. A nawet nie wszyscy, tylko wystarczy zwykła większość. Więc w tym wypadku pandemia hipokryzji jakoś jednak nie zapanowała.
Opanowała tylko takie, nazwijmy to, pojedyncze osoby i te pojedyncze osoby jakoś no, nie przebiły się przez tą zdecydowanie większą hipokryzję pozostałej grupy, która szczęśliwie no, wykonała ten skok w maskach na kasę. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, tak jak rozpocząłem, tak zakończę tym słynnym cytatem z Marka Twaina. Nikt nie może czuć się bezpieczny w zakresie swojej własności, w zakresie swojej wolności, w zakresie swojego mienia, gdy obraduje parlament. No, obejrzeliśmy to dzisiaj, można powiedzieć, in situ, jak to działa. I na razie jedna dobra rzecz, jak powiedziałem, z tego wypływająca, to jest tylko taka, iż nie przeszła ta ustawa immunizująca wszystkich urzędników, wszystkich policjantów, strażników miejskich, którzy mogli według tej nowelizacji ustawy o COVID-zie proponowanej no, zastrzelić człowieka i powiedzieć, że zrobili to dla dobra walki z COVID-em, no więc w związku z tym nie ponoszą żadnej odpowiedzialności. To nie przeszło, także bezpieczeństwo dzisiaj troszeczkę zostało uratowane, no mienie i własność nie za bardzo. Szanowni Państwo, także pamiętajmy o tym wydarzeniu, no bo to naprawdę jest, można powiedzieć, taki no, coś symbolicznego, to co ci ludzie dzisiaj zrobili. A ja tradycyjnie na koniec zapraszam do subskrybowania naszych kanałów, do wspierania Fundacji Najwyższy Czas, którą ja utrzymuję, no i oczywiście do kupowania książki Nowa Normalność, którą właśnie o tych wszystkich wydarzeniach napisaliśmy razem z Grzegorzem Braunem, który dzisiaj toczy naprawdę w Sejmie homeryckie boje. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.